Lato to najbardziej wyczekiwana pora roku, ale nie tylko ze względu na ciepłą temperaturę czy piękną pogodę. Przede wszystkim dlatego, że największy odsetek osób właśnie w okresie wakacyjnym bierze urlop. I to właśnie o żywieniu, o diecie na urlopie, o tym, w jaki sposób możemy ją trzymać, porozmawiamy dzisiaj. Zapraszam.
Jeżeli mogę Was o coś prosić, to pozostańcie w tym materiale od początku do końca, dlatego że te informacje, które będą podawane w trzech różnych etapach tego filmu, będą się mocno zazębiać i kiedy obejrzelibyście to wyrywkowo, to moglibyście odnieść złe wrażenie, a myśl nie byłaby tak dobrze przekazana, jak będzie w całym odcinku. Ja natomiast postaram się to przedstawić wartko i dobrze, a żeby umilić Wam to oglądanie, a nie tylko patrzenie na moją twarz, to będą Wam się pojawiały piękne widoki właśnie z miejsca, w którym jestem, a jestem nad naszym polskim morzem w miejscowości Dźwirzyno. Jednak informacje poruszone dzisiaj będą dotyczyły nie tylko wakacji w Polsce, ale również wakacji poza granicami kraju, więc nic tutaj nie będziemy chcieli pominąć, nikogo nie będziemy chcieli traktować inaczej. Więc przejdźmy już do meritum sprawy, czyli do odżywiania się. I tutaj słuchajcie, niezależnie od tego, czy zaczynamy redukcję, czy jesteśmy na redukcji, czy szykujemy się na jakieś zawody, czy po prostu prowadzimy zdrowy tryb życia, albo czy w ogóle interesuje nas aspekt żywienia, te rady może wziąć do siebie każdy. I podzielimy je na takie trzy elementy, tak jak powiedziałem już wcześniej. Pierwsza to będzie żywienie, druga to będzie aktywność fizyczna i trzecia, myślę, że najbardziej wyczekiwana w tym materiale, chociaż nikt się do tego pewnie nie przyzna, napoje wysokoprocentowe. Także przejdźmy już bez przedłużania do materiału. Serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki pod tym filmem, żebym mógł docierać do większej liczby oglądających. Jeżeli chodzi o odżywianie, to na pewno jeżeli szukacie miejsca, jeżeli szukacie destynacji swojego wypoczynku, no to sprawdzacie, jakiej jakości są hotele, czy są to hotele all inclusive, czy są to apartamenty, czy wszystko to, co będzie tam, będzie spełniało wasze wymagania. I na pewno osoby, które kładą nacisk na jakość żywienia, na sposób żywienia, też wybierają swoją destynację pod tym względem. Oczywiście nie zawsze ona powinna to definiować, natomiast są różne przypadki, jest po prostu chęć zdrowego odżywiania, są różnego rodzaju schorzenia i choroby, gdzie trzeba się odpowiednio odżywiać i jest to czynnik, który często może zdefiniować miejsce, do którego będziemy się udawać.
Ja akurat z małżonką jesteśmy trzeci raz w tym samym miejscu, ale to też dlatego, że nam się tutaj podoba, jedzenie jest spoko. Pierwszy raz ja w swojej sytuacji jestem na redukcji, udało mi się zejść z wagi i też dbam o to, żeby jedząc posiłki w hotelu, w którym jesteśmy, jeść je odpowiednio, tak aby nie doprowadziły one do zaburzenia sposobu mojego żywienia, aby nie zaburzyły tego, co wypracowałem i też były dobre do zapisów mojej diety, ze względu na to, że tak jak wiecie z innych materiałów, 1 września biegnę półmaraton, więc jestem osobą, która nie dość, że zaczęła redukcję, zmieniła swoje nawyki żywieniowe, to jeszcze szykuje się do zawodów, więc troszeczkę tutaj wypełniam jeden z profil wielu, których podaliśmy sobie na początku. Niemniej jednak właśnie na swoim przykładzie będę chciał poruszyć te kwestie. Bo tak, zacznijmy od może tego, że jedziecie na wakacje i żywienie was średnio obchodzi, fajnie, żeby było all inclusive, fajnie, żeby było wszystko, wiecie, w cenie, alkohol, drinki, jedzenie, żeby to wszystko było dobrze smakowało i świetnie. I to jest potrzebne, bo jeżeli cały rok pracujecie, czekacie na te wakacje, opłacacie je, wybieracie destynację, no to chcecie skorzystać z tego, za co zapłaciliście i to jest po prostu normalne, więc jeżeli nie musicie z jakichś różnych względów patrzeć na to, jak będziecie jedli, tylko możecie sobie pozwolić na więcej, bo tak działa wasz metabolizm, wasz organizm i średnio interesujecie się gdzieś tam zdrowym trybem żywienia, to spoko, nie ma sprawy, to nie jest nic złego. Natomiast to jest tak jakby jedna grupa osób, ale teraz przejdźmy do grupy osób, która w jakkolwiek sposób, niezależnie od diety, patrzy na to, w jaki sposób się odżywia. I tutaj, jeżeli chodzi o odżywianie, to bardzo ciekawym czynnikiem jest to, jak w ogóle do tego podejść. Ja sobie to rozgraniczam na takie dwa aspekty. Pierwszy to jest aspekt tygodniowy, drugi to jest aspekt dwutygodniowy. I patrząc przez pryzmat aspektu tygodniowego, tak jak my jesteśmy tym razem na wakacjach tutaj, to ja mam założenia swojej diety low carb, mam założenia tego, co jem, czego nie chciałbym jeść, natomiast podchodzę do tego z pewną dozą równowagi. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście, tak jak moja dieta opiera się na mięsie i jajkach i to się tutaj też staram stosować, dlatego że mamy formę szwedzkiego stołu, formę bufetu, no to mimo tego są naprawdę tutaj bardzo dobre dania, takie jak amerykańskie pancake'i, czy standardowe polskie naleśniki, jakieś dżemy, miody, słodkie twarogi. I nie ukrywam, że na przykład do śniadanka takie dwa pancake'i sobie wczoraj zjadłem z twarożkiem. Do kolacji, obiadu kolacji zjadłem sobie kawałek ciasta. Byliśmy wczoraj z małżonką na takim wieczorku tutaj w hotelu i wypiłem sobie jedno piwo. Przedwczoraj wypiłem też w trakcie dnia jedno piwo, potem wieczorem. I o co chodzi? Chodzi o to, że ja tak nie odżywiam się na co dzień. Natomiast jestem na wakacjach, chcę się też trochę zresetować, chcę trochę zresetować mój organizm i nie uważam, że rozsądna dawka właśnie takiego odmiennego jedzenia, jedzenia troszeczkę takiego mniej zdrowego, bardziej bogatego w cukry, w to, co podnosi tak poziom endorfin, trochę można powiedzieć sztucznie, ale jednak, jest naprawdę bardzo wskazana, dlatego że to jest czas, wiecie, takiego resetu, czas tego, że odpoczywamy od tego całego stresu i oczywiście złej jakości jedzenie, złe jedzenie, jedzenie przetworzone, jedzenie z cukrem podnosi poziomy tych złych hormonów, czego możemy od razu nie czuć, ale dozowane w taki mały sposób uważam, że nie jest złe. I pierwszy tydzień wygląda w ten sposób. My później wracamy, jak już oglądacie to wideo, to już wróciliśmy z wakacji, dlatego że zmontowałem i puściłem na YouTube'a, ale gdybyśmy zostawali tutaj na drugi tydzień, no to już drugi tydzień by tak nie wyglądał. Te kilka dni, powiedzmy 4, 5, 6, 7, to jeszcze jest w porządku, żeby troszeczkę dorzucić sobie takich, wiecie, drobnych czynników radości, takiej odmienności w żywieniu, natomiast później już lepiej jest, tym bardziej w takiej sytuacji, w jakiej jestem ja, czy osoby, które na przykład zaczynają redukcję, żeby jednak ten sposób żywienia unormować, żeby jednak był on w sposób rozłożony taki, jaki był zamierzony wcześniej, odpowiedni do waszych preferencji, do tego, aby tkankę tłuszczową redukować, ponieważ już tutaj nawet nie chodzi o to, że w dłuższym czasie regularnie dostarczacie zbyt dużą ilość cukru czy żywienia, które jest nieodpowiednie w waszej diecie, które może spowodować efekt na przykład jojo i jeszcze gorsze zaburzenia, ale chodzi o to, że po prostu przestawiacie się już w głowie na inne żywienie, że to jest, wiecie, taki zastrzyk właśnie tej endorfiny, że czujecie się dobrze po spożyciu większej ilości cukru, po większej ilości na przykład pieczywa, albo ci, którzy nie mogą po większej ilości na przykład mięsa. No i wtedy po prostu w głowie zaczyna wam się robić, że ta dieta, to ją tak pamiętacie, że się ograniczaliście, a teraz się nie ograniczacie i organizm czuje się świetnie. To jest bardzo złudne uczucie i jest ono niedobre. Więc tutaj, jeżeli chodzi o te aspekty, to jeżeli jest to jeden tydzień, to jeszcze takie małe ustępstwa nie ma sprawy. Natomiast jeżeli są to 2 tygodnie, to w pierwszym tygodniu można sobie pofolgować, natomiast w drugim tygodniu lepiej jest już wrócić do swojego sposobu żywienia, postarać się jeść takie jedzenie, które będzie zgodne z waszą dietą, z waszą rozpiską żywieniową. A poza tym też wiele dzisiaj hoteli funkcjonuje w sposób taki, że te śniadania są jednak w formie bufetu. Jeżeli są to apartamenty, jeżeli jest to zagranica, no to też na pewno w takiej sytuacji, kiedy Wam na tym zależy, sprawdzicie dostępność różnych produktów obok apartamentów, czy marketów, czy tego, co na przykład hotel ma w swoich propozycjach. Ale tak jak mówię, nie ma się co hamować w taki sposób, że na przykład jadę na urlop i bardzo chciałbym się napić na przykład zimnego piwa, ale tego nie zrobię, bo to jest zimne piwo, ja piwa nie piję, bo nie jem węglowodanów. I może będziesz trochę zadowolony w tym momencie, kiedy powiesz, no dobra, nie dałem rady, nie napiłem się piwa, dałem radę bez tego, chociaż miałem taką chęć. Ale z drugiej strony, czy jest to tego aż tak warte w taki sposób? Bo jeżeli teraz to przytrzymasz, a na przykład za jakiś czas puści ci to, czyli napijesz się piwo, zjesz słodycze, zjesz chipsy i tak dalej, bo organizm będzie tego pragnął, lepiej jest to dostarczyć raz na jakiś czas w naprawdę małej ilości, niż później pęknąć. Ktoś może powiedzieć, ok, ja się nigdy nie czułem lepiej, jest świetnie, tak jak czuję się teraz na swoim żywieniu, to się nigdy nie czułem, czuję się silny i tak dalej. Okej. Tylko zobaczcie, jak to działa na przykład z piłkarzami. Oni jeszcze mają z tego ogromne pieniądze, koszykarzami, innymi sportowcami, żeby nie było, że się czepiam tylko tych piłkarzy. Ale zobaczcie, jak to działa ze sportowcami. Odchodzą ze sportu i co się dzieje? Często bardzo mocno przybierają na wadze, bo w głowie zostaje to, że mają ogromny wysiłek, jedzą dużo, jedzą niepoprawnie, a już tego wysiłku nie ma. I kiedy w sytuacji życiowej zdarzy się coś takiego, że nagle zabraknie jednego z czynników, który wpływa na dobrą sylwetkę, to człowiek naprawdę może sobie napykać biedy, więc warto, czego ja też jestem przykładem, bo tak właśnie było u mnie przed rokiem 2020, wszyscy wiemy, co wtedy było. I ja teraz troszeczkę też na to uważam i taką sugestię daję też Wam, co nie znaczy, że jest ona jedyna słuszna, ale zazębia ona się z drugim czynnikiem, czyli z aktywnością fizyczną. I teraz jak tą aktywność fizyczną można sobie ułożyć podczas swojego pobytu na wakacjach? Oczywiście możecie dostosować aktywność fizyczną do tego, że po prostu wyjeżdżacie w jakieś miejsce i tam jedziecie, bo tam Wam się świetnie biega, jeździ na rowerze, uprawia różnego rodzaju inne sporty, ale możecie też po prostu jechać gdzieś wypocząć i no po prostu szukać jakiejś alternatywy do tego, żeby coś zrobić, żeby gdzieś poćwiczyć, żeby pójść na przykład na siłownię w mieście, w hotelu, gdziekolwiek, albo po prostu sobie pobiegać.
I to jest naprawdę dobre, żeby tej aktywności fizycznej zaznawać, żeby jej nie odpuszczać, ponieważ nawet drobna aktywność fizyczna w ciągu dnia pozwoli na dobre jej utrzymanie. Nawet jeżeli będzie ona na niższym stopniu przez ten tydzień czy dwa, no to i tak lepszy jest nawet drobny ruch niż żadny ruch. Natomiast to, co bym radził, to jeżeli po prostu wyjeżdżacie sami, z rodziną, z przyjaciółmi, jakkolwiek, to nie układać swojego wyjazdu, jeżeli nie jest on stricte treningowy, pod właśnie tylko i wyłącznie treningi. Czyli jeżeli jedziecie z kimś po prostu gdzieś sobie odpocząć, to nie układajcie tego wyjazdu tak, że trening jest na pierwszym miejscu. Niech on będzie ważny, ale niech to odprężenie, niech ten czas spędzony w taki sposób, jak lubicie, będzie tym, co ten wyjazd będzie napędzać. Bo powiem Wam tak, ja, tak jak mówiłem, jestem trzeci raz w tym miejscu w Dźwirzynie z moją małżonką i dopiero teraz, mimo tego, że dwa wyjazdy wcześniej, w każdym z nich zabierałem stroje do biegania i buty do biegania, to dopiero teraz, kiedy ta redukcja pozwoliła mi już wcześniej na wytrenowanie się, dopiero teraz byłem na siłowni, dopiero teraz biegałem tutaj, dopiero teraz się na to zdobyłem. Wcześniej próbowałem i układałem naprawdę dnie pod to, żeby iść poćwiczyć, a kiedy miało do tego dojść, to mówiłem, a dobra, to nie, to nie. Zmęczony jestem, wiesz, opaliliśmy się, skóra mi schodzi i tak dalej, nie będę szedł, nie będę szedł biegać, nie będę szedł ćwiczyć. No i z tego się właśnie potem robiło to, że mieliśmy dziury w ciągu dnia, że musieliśmy jakoś je nagle wypełniać i na przykład żona mówiła, dobra, to chodź pójdziemy sobie, nie wiem, na przykład przejść się po plaży. Ja mówiłem, nie, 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 nie idźmy, nie idźmy, bo ja pójdę poćwiczyć. No i zostawaliśmy ostatecznie na przykład w pokoju, nie? Ja tego nie rozumiałem, bo po prostu nie czułem się na siłach, wmawiałem to sobie, ale wmawiałem sobie, że ten trening jest potrzebny i moja świadomość ćwiczyła, a ciało nie, a takie elementy dnia były naprawdę zepsute i nie dziwię się, że moja żona mogła być na mnie zła, chociaż tak na dobrą sprawę nigdy tego w taki mocny sposób nie okazała. Ale jak to robię tym razem? Teraz też nie dostosowuję swoich treningów jako te, które są pierwsze w planie, ale są gdzieś tam z kolei i na przykład do tej pory raz pobiegłem interwał, ale pobiegłem go dlatego, że po prostu wcześniej wstałem z drzemki popołudniowej i pomyślałem, dobra, to pobiegnę. Żona śpi, spoko, nie ma problemu. Pobiegłem, wróciłem, zrobiłem trening. Kolejnego dnia zrobiłem sobie dyszkę po plaży i to też nie wyniknęło z tego, że poszedłem biegać, tylko po prostu chodziłem z wody do wody, leżeliśmy i mówię, wiesz co, kochanie, idę się przejść. No i uszedłem, nie wiem, z 200 metrów i mówię, ale po co mam iść, jak mogę biec? Nie miałem butów, nie miałem stroju do biegania, miałem nawet zwykłą bieliznę, przez co trochę obtarłem sobie nogi.
Ale pomyślałem, no dobra, pobiegnę. I tak zrobiłem 5 w jedną stronę, no jak już pobiegłem w jedną stronę, to mówię, no to bez sensu będę wracał 2 razy czy 3 razy dłużej, no to też się przebiegnę, żeby szybciej być z powrotem. No i tak zrobiłem dyszkę. No i jestem zadowolony, bo na tym wyjeździe trenuję najwięcej z naszych wyjazdów. Robię to też po to, żeby ten półmaraton przebiec, po to, żeby nie wypaść z formy, ponieważ widzę, w jaki sposób świetny już moje ciuchy zaczynają na mnie leżeć. I jestem z tego naprawdę zadowolony, ale nie jest to priorytet mojego wyjazdu. Niemniej jednak, jeżeli chcielibyście odpocząć od treningów, zregenerujcie się. I taka sama zasada, jeżeli jest to wyjazd jednotygodniowy, nie ma sprawy, odetnijcie się, zregenerujcie, niech organizm odpocznie, niech też zazna takiej radości z tego, że może się zrelaksować w pełni, obniżyć ten poziom hormonu stresu. Natomiast jeżeli jest to wyjazd dwutygodniowy, tutaj zaleciłbym już nawet jakieś drobne aktywności, żeby one były, jeżeli chcecie dbać o tą sylwetkę, jeżeli jest to bliskie waszemu sercu i waszym chęciom. Natomiast tak jak mówię, to już od was zależy, w jaki sposób to widzicie, ale pamiętajcie, nawet drobna aktywność fizyczna jest lepsza niż jej brak. No i aspekt trzeci, aspekt, o którym tak dużo osób wypowie się, że o ich to nie dotyczy, ale dotyczy. Napoje wysokoprocentowe. Niezależne, czy jest to napój chmielowy, czy coś mocniejszego. Często przychodzi taka myśl na to, że no ja dzisiaj tego nie spożyję. No ja dzisiaj, jutro, pojutrze też tego nie spożyję, bo to są puste kalorie, ja tego nie chcę, ja nie chcę pić, ponieważ alkohol szkodzi zdrowiu. I okej, słuchajcie, namawianie kogoś do spożywania alkoholu to jest bardzo nieelegancka, nieładna rzecz, tego nie powinno się robić i to mówię szczerze, bo też żyjemy w miejscu, w którym pada często pytanie, no jak to? Ze mną nie? Ze mną nie? No właśnie, uszanujmy to. Jeżeli ktoś mówi, że nie, to znaczy, że nie. Świetnie, że ma taką postawę. Natomiast co w momencie, kiedy chcielibyśmy na przykład się napić, ale boimy się, że od tego jednego wysokoprocentowego miksera czy napoju chmielowego bez żadnego dodatku nagle urośnie nam brzuch, nagle przestaniemy się w ogóle zdrowo odżywiać i wszystkie nasze starania pójdą po prostu daleko gdzieś od nas, popłyną sobie na przykład promem do Szwecji. Co w takiej sytuacji? W takiej sytuacji, słuchajcie, bardzo ważny jest umiar. Jeżeli jest słońce, świeci słonko, lubicie napić się piwka w słoneczny dzień, Nie ma sprawy. Jeżeli jest to już trzecie, czwarte piwo, no to wtedy już w ogóle nie za bardzo, słuchajcie, bo to też jest dużo, ale to też niedobrze ze względu na to, co dostarczamy do swojego organizmu, czyli rozsądek. Jeżeli na przykład mamy chęć, żeby napić się jakiegoś drinka, okej, ale jeżeli jest to już któryś drink wieczoru, czy codziennie pijemy po kilka drinków, to wtedy lepiej jest się zastanowić. Czyli tutaj, jeżeli mamy chęć, to tak jak mówiłem wcześniej przy odżywianiu, dlatego ten element na przykład się z sobą wiąże, wiąże się też aktywność fizyczna, która pomaga nam spalać to, co zjemy, pomaga nam spalać nadmiar energii, bo dla mnie ważniejsze niż przebiegnięcie 10 kilometrów i wykazanie, że 1000 kalorii spaliłem, jest ważniejsze, że przebiegłem 10 kilometrów, bo kalorie, wiecie co o tym sądzę. Ale wracając, bo to taka mała dygresja, wracając właśnie do spożywania napojów alkoholowych, myślę, że tutaj rozsądek jest jak najbardziej wymagany. Oczywiście, jeżeli prowadzicie zdrowy, sportowy tryb życia, to powinno się to ograniczyć do minimum, ale jeżeli się tego napijecie, to nic się nie stanie. I teraz ktoś może powiedzieć, słuchaj, Broski, zmarnowałeś mi 20 minut, dlatego że wszystko, co powiedziałeś tutaj, to tylko i wyłącznie rób tak, jak uważasz, ale mądrze. I wiecie co? Tak. Ja tak uważam. Rób tak, jak uważasz, ale żeby to było mądre, żeby to miało ręce i nogi. Dlatego uważam, że specjalistyczne diety, jeżeli nie jesteście chorzy, nie macie jakichś schorzeń, nie macie jakichś wykluczeń konkretnych z diety ze względu na wasz organizm, to ważne jest rozsądne odżywianie. To ważne jest rozsądne zażywanie ruchu. To ważne jest rozsądne korzystanie z napojów wyskokowych. Ważne jest to, dlatego że to rozsądek pomaga nam to rozgraniczyć. Rozsądne podejście pomaga nam dostrzec to, gdzie jest ta granica. Więc nie ma jednoznacznego powiedzenia, że na przykład możecie w jeden dzień zjeść 2 naleśniki i to jest wszystko na cały wyjazd, czy że możecie na przykład codziennie napić się zimnego piwka, ale jak napijecie się na przykład w jeden dzień 2, a w kolejny dzień jedno, to to już będzie za dużo, dlatego że każdy wie, w jaki sposób jego organizm właśnie na takie czynniki reaguje. I to chciałem przekazać, że trzeba zrobić to w sposób zrównoważony. Nie ma co, kiedy czeka się na jakiś wyjazd, wszystkiego sobie odmawiać. Trzeba do tego podejść z rozsądkiem, z głową. Dlatego też mówię w swoim przypadku o diecie lowcarb, bo wiem, że w moim przypadku obcięcie węgli po prostu działa na zrzucenie tkanki tłuszczowej. Ale to, czego się nauczyłem, to jest jeszcze lepsze, że na przykład idziemy sobie na śniadanie czy na obiad, kolację, którą mamy tutaj w hotelu i na przykład leżą ciastka, leżą jakieś dobre ciasta, wypieki, budynie. Ja mogę kawałek tego spróbować. Nic mi się nie stanie. Nic mi się nie stanie, jak zjem kawałek naleśnika. Ale nie będę robił tego codziennie, nie będę jadł 3 porcji, nie będę jadł tego w nadmiarze, bo umiem po prostu skosztować, powiedzieć ja, ale dobre, rzeczywiście. Jeżeli będę chciał sobie zjeść całego naleśnika, to zjem. Jeżeli będę chciał sobie zjeść cały kawałek ciasta, to zjem, ale jak będę chciał spróbować, to zjem tylko kawałek. Natomiast moja głowa nie pozwoli mi już na to, żebym zjadł 5 kawałków ciasta czy 5 naleśników, bo to jest dobre, bo to może i w smaku jest dobre, ale dla ciała niekoniecznie. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za poświęcenie czasu na ten materiał. Już niedługo kolejne materiały, także serdecznie zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na tym kanale, a my widzimy się w kolejnym z nich. Do zobaczenia. Cześć!